Hej, ślicznotko, chcesz do nas dołączyć? Albo zrobić coś innego?
Przykro mi, ale pracuję.
Marto! Droga Marto! Chcą, żebyś z nimi popływała. Od co?
Tak, ale...
Żadnych ale. Przestań gadać, ściągaj ciuchy i wskakuj do tego basenu. Pamiętasz, kto ci płaci, prawda? Już idzie! No chodź! Pamiętacie, co wam Chris o niej mówił?
Gorąca z niej laska.
O tak. A gdzie jest Chris?
Przyjedzie za chwilę.
Chrissy, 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 Chrissy. A!
Płaci mi twój ojciec, nie ty.
Co? O! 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 Nie żyjesz! Serio! Mój ojciec cię zabije!
No to dzwoń do tatusia. Bez niego jesteś nikim.
Hej, czekaj! Ile chcesz za wskoczenie do tego basenu, co?
Hej, zostaw mnie.
E? Stówę? Dwie? Trzy? A?
Odczep się, dobrze?
Podaj cenę! Podaj mi cenę, amiga! Na co się tak gapicie? Wezwijcie pomoc!
Ło, mnie tu nie było, stary.
Co? Hej! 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 Obudź się! Dalej, obudź się, mówię! No dalej! Obudź się!
Co się stało? Co ja tu robię?
Co ty wygadujesz? Nie mów, że niczego nie pamiętasz! Jaki dziś jest dzień?
Środa. Środa.
Była dwa dni temu.
Co tu się dzieje?
Sam. Znów urządziłeś imprezę? Daję słowo, że jeśli tak, nie dostaniesz już ode mnie ani grosza. Rozumiemy się?
Ona ją urządziła. Tak właśnie było. Tak. Wróciłem i zastałem ją i jej meksykańskich kumpli w basenie. Pewnie wzięli alkohol z baru.
To prawda, Marto?
Nic nie pamiętam.
<laughs> Jasne.
Wszystko jest zamglone.
Oczywista sprawa. Mieli też prochy. Dalej. Spójrz na nią. Przecież to po niej widać.
Pójdę obejrzeć nagrania z monitoringu.
Nagrania? No nie.
Marto, ufałem ci.
Szefie, nie mam pojęcia, skąd to się tu wzięło. Daję słowo.
Widzisz? Próbuję zatrzeć ślady. I co zamierzasz teraz? Jaki masz plan? Spróbujesz nas zabić, czy tak? Taki masz plan?
Nie, szefie, zna mnie pan. Nie zrobiłabym czegoś takiego. Proszę mi wierzyć.
Niech policja się tym zajmie, dobrze? A tymczasem idź spakować swoje rzeczy. Nie do wiary.
Hej.
To kiedy dowiemy się, czy mówi prawdę?
Za jakieś dwa dni.
O, dwa dni, szmat czasu.
Eksperci będą musieli pobrać odciski palców i sprawdzić je w bazie danych. Ale zapewniam pana, że zidentyfikujemy każdego, kto dotknął tej szpilki.
E, przepraszam, ale jest pan pewien, że zidentyfikuje każdego? Hmm?
Tak, a czego pan się spodziewał? Mamy dzisiaj bardzo precyzyjne metody.
Dobrze, bardzo dobrze.
Denerwuje się pan?
Kto, ja?
Tak.
Wcale nie. Jestem wściekły, ponieważ pokojówka bezczelnie nas okłamuje i to mnie wkurza.
Jasne.
A czy jest szansa, żebyśmy załatwili to nieco szybciej?
Jeśli dziewczyna się przyzna, zamkniemy sprawę. Czy mógłbym raz jeszcze sprawdzić pana dane osobowe?
Tak.
Przyszedłeś tu, żeby rzucać bezpodstawne oskarżenia?
Przyszedłem się dogadać.
Chcę, żebyś się przyznała. Dobrze zapłacę.
Wiedziałam. To ty nawaliłeś i próbujesz wrobić mnie.
Hej, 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 Marto, słuchaj. Może, może moja impreza wymknęła się spod kontroli. Może nie szczycę się tym, ale to nie powinno wpłynąć na moją relację z ojcem.
Naprawdę?
Tak.
Nie mam mowy. O wszystkim mu opowiem.
Czekaj, Marto, Marto. On teraz na pewno ci nie uwierzy. A ja ci to wynagrodzę. Naprawdę. Marto, wiem, że wysyłasz całą swoją pensję do Meksyku. Do rodziny. Wiem o tym. Mogę ją podwoić. A nawet potroić, rozumiesz? Dostaniesz krótką odsiadkę za zniszczenie mienia i już, sprawa zamknięta. Ale twoja rodzina będzie miała co jeść. Załatwię to. A to jest drobna zaliczka dla ciebie i rodziny. Ściągaj ciuchy i wskakuj do tego basenu. Wskakuj do tego basenu. Hej, daj spokój! Zaskoczenie do tego basenu, co? Zaskoczenie do tego basenu, co? Marto?
Zgadzam się.
Świetnie.
Marto, co to jest? Co zrobiłaś z moim basenem? Moja osiemnastoletnia whisky. Nawet nie dopiłaś. Marto!
To opowiedz teraz wszystko, co pamiętasz.
<clears throat> Jak już wspomniałam, była impreza.
Widzę.
Kilka dziewczyn pływało w basenie. Faceci pili pańską whisky.
A twoją kolekcjonerską whisky.
Ale to była fiesta. Wszyscy świetnie się bawili i szaleli na całego. A najbardziej pański syn.
Co?
Co? Po co w ogóle jej słuchacie? Już skończyła, więc pożegnajmy ją. Niech idzie.
To znaczy, że on...
Proszę zadzwonić do syna, a wtedy wszystko stanie się jasne.
Dobrze.
Co ty... Tato, ty naprawdę chcesz to zrobić?
Tak, synu, naprawdę.
Gdzie jest mój telefon?
Aktualnie leży na dnie basenu.
Słuchaj, ta...
Wszystkie dowody znajdzie pan w folderze ze zdjęciami. Nikt ci nie mówił, że każde kłamstwo prędzej czy później wyjdzie na jaw? O,
Tato.
Synu, radzę ci przygotować się, żeby zanurkować po swój telefon, bo to ostatnia rzecz, jaką kupiłeś za moje pieniądze.
A